Była prośba, żebym zagrał Hellcatem. No to zagram Hellcatem. M osiemnaście Hellcat. Ciekawe jak rzuci. Bo ja z tego co wiem, tego lubi wysoko rzucać. Eee, tylko uprzedzam, że ja skilla mam bardzo małego. I tak raczej mi idzie słabo, bo mało gram. Dzisiaj grałem dwie bitwy dopiero. I mi się nie chce. Nie, trzy bitwy dzisiaj grałem, to jest czwarta. A tak w ogóle to wczoraj, przedwczoraj, trzy dni temu w ogóle nie grałem, ani razu nie wszedłem. Dobrze, to jest szósty tier, można powiedzieć wagowo lekki, mi się wydaje. Chociaż średni, szósty tier to już średni. Więc ustawię się, myślę. Jestem szybki to, cholera. Sam nie wiem. Caps Lock zero sobie włączyłem i myślę, że pojadę sobie tutaj i wyraszuję jakoś tam.
No dobrze. Staw i ta wersja z muzeum były, powiedzmy, podatne na szereg zmiennych. Teraz będzie inaczej.
No teraz to musi się udać!
Ostatnio jak kręciłem filmik w garażu, miałem mikrofon wyciszony do sześćdziesięciu procent. Ale to nie przeszkadzałem, bo nie było bitwy. Windows się szarogęsi i sobie sam ustawia moje ustawienia, co miałem na sto procent, to mi ustawił tak. Dobrze. Mm. Tutaj e, ja, ja scoutem nie jestem, chociaż jeżdżę jak szybko jak scout. Ale ja się tutaj już myślę w tym miejscu gdzieś schowam. O, tutaj mam kampę. Nikt mi nie zajął, bo tam już jest zajęta. Dobrze, tylko domek trochę pokiereszowałem. Za blisko stanąłem tego domku. No dobrze, stanę w miejscu, żeby już mi się ta siatka aktywowała. Na szczęście wieżyczkę mam obrotową. Tak jak Slugger zresztą, też szósty tier. Tylko że siódmy tier już nie miał obrotowej wieżyczki. Kurczę, chciałbym już mieć tego T dwadzieścia pięć, kreska dwa, łamany na dwa, bo to jest dobry czołg. A ten e, Hellcat to jest strasznie słaby, bo papierowe okropnie. No dobra to. Ale ja nie jadę przejmować bazy, ja se tutaj stanę. Se, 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 se. Wiem, ja mówię se i będę mówił se, bo tak se lubię mówić. No, te trzydzieści cztery wychyl się trochę. Kurde. Lipa. Mówię, że skilla mam do dupy, kurde. W ogóle, w ogóle grać nie umiem. No ale on mi się tutaj w ogóle nie wychyla. Wierzchołek wieży, kurde, mogę strzelać tylko. Jakbym trafił, to rzeczywiście bym trafił we włas, ale... No cóż.
O, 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 pokazał więcej. Nie dostał. <laughs> To nie byłem ja. Czyli nie ja go zabiłem. A szkoda. Dobra, spróbujemy tego. Nie no, ja się dalej nie wychylam, co ty kurde, ja przecież mnie tu przebija nawet co chcę. Na tej bit, na tej planszy, zwłaszcza że już słabe czołgi wybite. A K W to mnie ma na hita, jak nic. A to jest K W jeden, a nie, K W jeden to jeszcze. Nasi przejmowali bazę i stracili bazę. Yy, źle robili. A my tutaj... Cóż, trochę wyjadę, ale... Ale, ale nie za daleko. No, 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 no. Już mnie pewnie widzą, ale to szczegół. Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz, nie strzelaj we mnie, nie strzelaj we mnie, nie strzelaj we mnie. O, on tam strzela. Dobrze. Suru. Jest, kill. Jednego killa zaliczyłem. Masakra. Ale nam okupowali bazę. Meee. Tylko jednego fraga i jednego, dwa strzały, kurcze i celne, kurcze. A pięć strzałów było, kurde, w dupę. To znaczy w ziemię albo w powietrze. A tam Hellcat jest. Nie chce mi się powtarzać bitwy. Szybko jeździ, tylko strasznie wolno się rozpędza i to jest fakt. O, sto sześćdziesiąt sześć doświadczenie to jest raczej słabe. A osiem tysięcy kredytów to też słabo. Jak na szósty tier. Przynajmniej za naprawę nie zapłaciłem, ale amunicja nie, no amunicja, czekaj, ile amunicja? Srutu tu tu, gwoździe z drutu. Eee, nie, majtki z drutu, ale ja mówię gwoździe. Srutu tu tu, gwoździe z drutu, kurde, amunicja kosztuje dwieście pięćdziesiąt pięć, czyli bardzo tania nie jest, ale droga też nie. Co ja miałem zrobić? Na te dwadzieścia osiem założyć coś. To jeszcze zrobię na filmiku. Eee, tylko wszystkiego pewnie nie, nie założę, bo gąsienic nie ma. Eee, I tak, eee, no bardziej to bola, wolę to, o, to se założę. Suru. I może jeszcze wejdzie siatka maskująca. Osłonięta optyka? Uuu.
Ale ja zawsze siatkę maskującą na końcu zakładam. No dobra, osłonięta optyka, proszę bardzo. I siatka maskująca, kamuflażowa i ma komplet. Bo grałem jedną bitwę tym. To nieulepszony T dwadzieścia osiem jest. Silnika nie będę brał, bo gąsienice chcą zbierać. Chociaż... Eee, już pewnie tego silnika nawet nie założę. Bo już jest przeciążony, chociaż tu nie wiem, gdzie to pisze. Maksymalna masa, limit obciążenia pięćdziesiąt dziewięć siedemset dziewięćdziesiąt cztery na pięćdziesiąt dziewięć osiem. No, to już mi nic nie wejdzie. Ale dobra. Ja grałem tylko jedną bitwę T dwadzieścia osiem. Gwiazdeczka się zdjęła. Ale zagram jeszcze raz. I będzie kurde dwie bitwy w jednym, bo tamta to była do, do życi. No, a Himmelsdorfie to ja jadę pod górkę pewnie. Nie no, żartuję, przecież tym pod górkę to będę jechał kurde dwa lata. Jeszcze bez silnika. A tu trawa rośnie na rynku? Nie, wydawało mi się. Bo coś się kurde zrenderowało, ale to nie trawa, tylko śmierciu, śmieciuchy. Eee, no. Nam, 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 nam. Dobra, tutaj to standardowo. Pojadę tak jak wszyscy. To znaczy wszyscy, którzy tutaj myślą. To znaczy nie, ja tak myślę. Inni niech sobie myślą po swojemu, ja jadę. Tu po skosie sobie pojadę jeszcze, pozjeżdżam kurde drzewka tak jak lubię.
Tak trzymać, panowie. Postoimy tak jeszcze tylko kilka lat i się od nas odszczepią.
Dominika nie ma, bo pewnie bym z Dominikiem kręcił. O, ja sobie tutaj zawsze jadę i sobie mam frajdę z rozjeżdżania drzew, słupów i wszystkiego co tu stoi, a mi nic nie grozi, że rozjeżdżam. A inni jadą drogą przyzwoicie, tylko że jeden tam kurczę już właśnie taranuje domek prawie. I z trzy. No, skręcił. A ja sobie rozjeżdżam. Trochę wolniej jadę, ale, ale lubię. Samochodziki, drzewka, znaczy to są takie suchodrzewka. Eee, suchociny, kurczę, nie drzewa. Nie wiem co to kurczę jest, zima czy co? Śniegu nie ma, ale wygląda na zimę, bo kurczę, albo jesień, kurczę. Dobra, nie dość. Pogodzie mówię, a tu kurde już czołgi są. P Z dwa, śmieszne. Drugi tier? A co tu drugi tier robił? Zaraz zobaczę e, w podglądzie. Drugi tier to był Pluton. No pewnie do Plutonu coś wziął. Oj, bardzo dobrze. O nie, no przecież obiekt to mi kurde zasadzi, jak nic. Niech jak Tigerowi wali. Jak Tigerowi. Ja mówię jak Tigera, to jak Jack Tiger powinienem mówić, nie? Masakra. Gąsek nie mam, się wolno obracam.
Ja chcę tych tam podpatrzeć. O, jejku, jeszcze się nie mogę obrócić. No nic. Cofamy, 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 cofamy. Jack Tiger też cofa, kurde. Szkoda, że Jack Tigera tracimy. Pół życia, pół życia mu zostało nieco ponad. No jeszcze dostał, ale nie wiadomo od kogo i kiedy i w co. A, tam luwę jest.
Po prostu nic z tego nie rozumiem.
No tym działem. Zobaczyli mnie, zobaczyli mnie, uciekać! O! Obiekt już na mnie jedzie, super. Masakra jeszcze ze złem. Zobaczyli mnie, zobaczyli, lampka się zapaliła, kur-, eureka, kurczę. Masakra.
Świetna robota, panowie.
No ja mu tylko gąski zdjąłem, szczerze. Ale jak mi teraz przysadzi, ooo, siedemset dziesięć.
Lepiej uważaj, Marlenko, tu się roi od ninja.
A ja mu nic nie zrobię.
Skrócić dystans.
No bo nie mam działa. Uciekać, uciekać! Kury biją, kury biją. No, ej no, wystawić się.
W życiu nie słyszałem.
Kurde.
A teraz, jak nie macie nic naprzeciw, odreaguję sytuację.
Ale na dwa hity poszedłem, to trochę, trochę smutno. I ten drugi hit to nawet nie taki mus-, musiał być mocny, żeby mnie zabić. Pierwszy był kurde mocny, a drugi to już taka dobitka. Nie no kurde, bez sensu. Musimy, muszę zagrać czymś, czym, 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 czym mi pójdzie, no. Na pewno nie będzie to I S cztery ani I S osiem, no bo to nie ma działa jeszcze. I S trzy by poszło, ale nie chce mi się. Ale tym, tym, za, tym często chodzi dobrze. No bo jak widać, ten czołg ma tutaj ponad dwa razy więcej bitew niż pozostałe, najlepsze. No dobra, luwę zagram. Srutu, tu, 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 tu. Nie będzie bitwa tym, chociaż kurde, te, podobno te T trzydzieści cztery e, lepsiejszy jest do zarobienia. Ale dobra, mam lowę, to nie będę kupował T trzydzieści cztery, nie? Jak mam lowę.
Ojejku, jak ja kocham tą mapę. Nie, ja tak średnio lubię. Tylko te, tą stronę, a sam nie wiem, którą stronę bardziej lubię. Obydwie są tak, umiem grać na nich. To se pojedziemy w prawo. Bo se jadę se, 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 se na tamtej stronie w lewo, a tu w prawo. Żeby się ukryć przed strzałami przeciwnika.
Operacja zwie się tyłek, chyłek, drapanie, sapanie.
Operacja zwie się tyłek, chyłek, drapanie, sapanie. Tak, jedziemy. Będziemy drapać i sapać ich i kurde ich rozwalimy. A tutaj luwę to nie za-, luwę to ja gram zawsze tak, że yy, nie zależy mi, bo yy, to jest czołg do zarabiania i tu, tutaj chodzi o to, żeby jak najwięcej ubić, a nie jak najwięcej za najwięcej wyekspić. Czyli kurczę, można przegrać bitwę, a kredyty te tak samo idą. Nie lubię na innych czołgach jak przegram, bo, bo jest mało doświadczenia za porażkę. Jejku, a ten T czterdzieści trzy co tam czai się tak? Kurde, przecież tam nic nie ma. On się pomylił. Pojechał tam, gdzie nie, tam, tam się nie da nic. Tam nic nie ma. Ja tu dojadę, to już połowa wiochy będzie na miejscu. No właśnie, już pierwszy kill był, a ja nawet nie dojechałem na wiochę. O Jezu. Jechać czy nie jechać? Czy stać? Nie, ja stoję. Bo już się wiocha zjechała. Już kurczę I S trzy, zaraz T dwadzieścia dziewięć dostanie strzał ode mnie, jeśli się uda. A ja nie wiem, czy dobrze stoję, źle stoję. Bo przodem się trzeba troszkę ustawić, tak. Nie centralnie, bo centralnie przodem dostaję strzały, a ja po skosie stoję. No wychylaj się, no. No Menda, Mendix, cholerny. Jeszcze zniknął. A ten I S trzy to taką wielką górę ma, że ja tej góry nie przestrzelę przecież. Ulalala. O, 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 właśnie widać. I nawet stanął, żeby sobie mnie o-, żeby sobie mnie obejrzeć.
Doskonała robota, Kowalski.
Fajny jestem, nie? Ła-, ładny jest nowe. Ej, nie trafiłeś, a ja cię trafię.
U, wchodzę w to.
A nie mówiłem? Bo ja mam snajperskie działo i jeszcze celowanie szybsze. O, o, o. Jak ten A M X dostanie, to go nie będzie.
Ale tu jeszcze K W jeden S. No, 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 pokaż się.
Siemano, ziomalewicz.
Ładnie. A ty mi nic nie zrobisz. Ty masz jeszcze uszkodzonego radiooperatora. No, nie chowaj się, nie chowaj się, nie chowaj się. Dobrze. O, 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 o. Kuźwa, no. W glebę zarypałem. Naprawiła mu się gąsienica. A tego A M X-a tam ściągnął. Tylko że lufa mi się, kurde, do góry poniosła. Muszę troszkę zjechać. No nie. Mało celów. Mało cela. Mało cela do ob-, obadania. O, tam wyje-, o nie. Jak tu wyjadą, to będą mnie ciaskać, kurde, z, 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 za tego krzaka. Nie wiem, gdzie patrzeć. Dobra, zmniejszę se zooma. Mówiłem, że Luwę to jest fajny czołg, kurde, najdłużej przeżył. Te gówna, te gówna poprzednie to zginęły, kurczę, od razu, a to żyje, kurde, i gra. Nawet nie trafiałem we mnie, a ja trafiam. Tak się zastanawiam, czy jechać, czy nie jechać. Ale ich tam dużo, ja pierdolę.
Hello!
Oni mnie widzą? Nie, na razie nie.
Wziął się na nas.
A nie, jednak mnie widzą.
Przestań, nie panikuj. Musimy sobie znaleźć jakąś metę.
Zgasł mi silnik. Znaczy gąsienica mi się rozwaliła, a zgasł mi silnik, ciekawe. Muszę się chować. A to takie wolne, ojej. A to takie wolne, że mi się zdąży działa naładować. Jest tiger.
Miłego lotu! Na razie!
Tiger, tiger, ae. Dostał. Dobra. Trzeba, trzeba tutaj, y, się wychylić delikatnie. Za delikatnie muszę się wychylić, ale...
Doskonała robota, Kowalski.
Musiałem się tak wychylić. O masakra! Co tu jedzie? Przecież on mnie rozgrzmoci. On mnie rozpierdoli jak nic, kurde, ale ja sobie w niego strzelam.
Świetna robota, panowie.
Nie mogę, no. Przecież ja już jestem martwy.
Zostałem ordynarnie oszukany.
Dobra. Ciekawe, ile zarobiłem, bo trochę poczaskałem. Uff. Poczekamy? Poczekamy. Zobaczymy, jak będzie, czy zwycięstwo, czy porażka. Już, yy, później kończę kręcenie. O, A M X kurczę na T dwadzieścia dziewięć, pewnie. Uda ci się, uda ci się, uda ci się! O nie, nie udało ci się. A przecież szybko strzelasz, nie? A tam jeszcze K W jeden S go, kurde, grzmotnął. Dobra, patrzymy na T, T czterdzieści trzy, który, kurde, wolno jedzie, bo ma uszkodzony silnik i gąsienicę. Bo to średni czołg to chyba powinien szybciej jechać, nie? Albo nie ma silnika i nie ma gąsienic jeszcze kupionych. No tak jakąś, jakąś lufkę skromną ma. To chyba jest nieulepszony. Dobra, nie patrzę na niego, bo tchórzy. Ja na tchórzy nie patrzę. O, tu jest ciekawie. E siedemdziesiąt pięć za, za, nawija kurcza. Uuuu, dawaj czadu, dawaj czadu, oni cię nie potrafią uszkodzić. O, pięknie.
O, właśnie, I S trzy nie potrafi przebić I siedemdziesiąt pięć. Zaraz K W cztery dobi-, yy, trzaśnie, kurczę, tego. I S A trzy, tak jak będzie, kurczę, yy, porażka. <laughs> Nie, może zwycięstwo, kto wie, kurczę, mamy dziewiątkę jeszcze, trochę mocno obitą, ale... A ten co? O masakra, Lore-, Lorraine to go zabije przecież. Lorraine go czaśnie tak, że y, osiem razy mu strzeli, czy tam osiemnaście, on ma osiemnaście strzałów w magazynku, nie? Jak mu osiemnaście razy strzeli, to kurde będzie po nim. I zresztą co ja mówię, nie będzie po nim, tylko już jest po nim. O, Lorraine zginął, ale K W cztery zginęło, co tam zostało? Łeee! Przecież to ma taki pancerz, że to kurde przeżyje całą bitwę, wszystko rozwali. On ma pancerz kurde pięćset na pięćset. pięćset z tyłu, kurde sześćset z przodu. Hellcat, kurczę, najlepszy pancerz w grze. Eee, no przecież kurde tego nie przebija nawet mouse. O kurde, musiał być mouse. Dobra. Zarobione, kurczę, tak, yy, powiedziałbym średnio, jak na lo, lu... Dobrze, luwę, nie lowę, lowę, luwę, lowę, luwę. Kochany czołg, tak powiedz, powiedzmy. No dobra, nie będę klikał jak idiota, tylko popatrzymy. Yy, Tiger zniszczony, I S trzy, K W jeden S, T dwadzieścia dziewięć obczaskane. To nawet K W jeden S wykryłem. I stalową ścianę, no to ja bym dostał, jakbym przeżył, nie? Chociaż kurde mnie tak czaskali, że dużo dostawałem. E, no. A jak tam inne bitwy, czy czołgi powracały? Porażka, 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 porażka. Czemu ja mam same porażki? To tu trzeba patrzeć na kredyty, a nie na expa, bo porażka to jest, to się nie liczy. Ale Hellcatem Marię, bo osiem tysięcy zarobione. A przepraszam. A tak, to był ten Hellcat, bo ja... No spoko, spoko, tak, tak, bo grałem chyba Hellcatem jeszcze kiedyś tam, ale... Yy, to nie było w tej sesji World Wota. T dwadzieścia osiem, kurde, kijowo. Na minus, kurde, i to dziesięć tysięcy ponad. Lowem odrobiłem troszkę. Kredytów mam marnie, no to trzeba tym lowem czasami zagrać, bo kurde taki T dwadzieścia osiem to kurde yy, do, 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 no wiesz, no, do bankructwa mnie doprowadzi.
Hmm. Czym chcecie, żebym zagrał? Tylko ja se muszę poćwiczyć troszkę. Pograć powiedzmy, kurde, może z dwadzieścia bitew albo trzydzieści, albo tysiąc pięćset, sto, dziewięćset. I wtedy, kurde, e, się nakręci coś, co będę umiał zagrać, a nie tak jak teraz, że ja skilla nie wykazuję, kurczę, i później się na, ze mnie naśpiewałem. Jaki noob! Jaki noob! Kręci filmy, nie umie grać! No. Bo tak jest. Teraz nie umiem grać. Bo to trzeba ćwiczyć, żeby umieć. O, niedorobiona gra, kurde. Pół lufy widzę. Nie no, żartuję przecież. Co ma być niedorobione, jak ja, kurde, gnata sobie do głowy wsadzam, nie? Eee, no. Tyle. Tyle, tyle, tyle. Wystarczy. Jeszcze tylko przelecę tutaj po garażu, bo tu nie widać wszystkich czołgów, nawet na full screen, full H D. Eee, Tiger, Lowe, A M X, A M X, Cunningham, Patton, Hellcat, T dwadzieścia osiem, M dwanaście, T pięćdziesiąt. Dalej. I S trzy, I S osiem, I S cztery. I S trzy nie sprzedaje. Będzie i ma być. Tylko taką załogę ma to do, do dupy, kurde. Trzeba na nim troszkę pograć, żeby miał tego świeci, te świecidełko tutaj. A I S cztery to ma, kurde, głupią naprawę, jak powinien mieć właśnie świecidełko na początku. A na I S cztery jest załoga z I S trzy, prawda? Bo to był przecież dziewiąty tier. A na I S osiem jest też załoga. Z, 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 a, z I S cztery, tak? Tak, z I S cztery jest załoga. Ale nie, nie przeniosło, kurczę, skilli i, i się ekspią. Nie będę otwierał, co w klanie piszą, bo to nie wypada. Tak samo jak Priwa dostaję, to też już nie otwieram na filmie, bo później cyrki są. Cyrki, chocki, klocki. A w ogóle po co, kurczę, yy, I S-owi osiem, kurde, rozpałka na ognisko z boku? Hmm? Taka dosyć duża rozpałka, ale to jest kłoda drewna przecież. Rozumiem, jakby to było, kurde, koło zapasowe, nie? A to jest kłoda, pewnie będą, jak jedzie czołgiem, to kurde ten kierowca, znaczy nie kierowca, bo kierowca musi jechać, nie? Ale ten celowniczy rzuca taką kłodę i rozminowują, kurczę, pole minowe, ale ale to jest kłoda drewna zwyczajna przecież. Rozumiem, jakby to był, kurde, rura od płotu czy coś, kurde, żeby to wyglądało na czołgu jakoś.
No, no standardowa kłoda drzewa, tylko kurczę, jak się przybliży, to tekstura jest taka dosyć yy, mierna. No. I S cztery nie ma kłody. O, I S cztery ma zbiorniki paliwa, a ten, kurde, zamiast zbiorników paliwa to ma kłody drewna. A I S trzy nie ma nic, bo jest gładki po bokach. Z tyłu ma zbiorniki. No. Sru! A ja tak długo se kręcę, bo teraz mi Fraps nakręca w jednym parcie. Zresztą dzisiaj była aktualizacja Frapsa. trzy pięć dwa już jest. Dzisiaj mi przyszły, przysz, przyszedł mail, że jest aktualizacja. Ja sobie pobrałem, wszedłem sobie na stronę Membersa i mam. Dobrze. Eee, a tak w ogóle to czołgami nieulepszonymi nie kręcę filmików, bo wychodzi kicha. A tu nawet jeszcze kurde gąsek nie ma. A grałem tym teraz. I nawet nie przebijałem drugiego T dwadzieścia osiem, co nie myśleć kurczę jeszcze o... Co tam było? E, jakiś Tank Destroyer dziewiąty. Nie pamiętam. A, a nie miałem gazów, sorry. Nie wyszło. Dobra. Na razie.